Kōnkurs cieszyńskij rzeczy dlo starych. Roztōmili, wszyski kōnkursy cieszyńskij rzeczy, jaki sōm ôrganizowane, to sōm kōnkursy dlo dziecek. No a jo se myślym, żeby szło zrobić kōnkurs cieszyńskij rzeczy i dlo starszych, dlo starek, starzikōw, dlo starych ujcōw, starych ciotek. No i tak na każdo se myślym furt, że sie pozywo dziecka dycki na taki kōnkursy. Pozywo sie ich pospołu z rechtorkami abo z rechtorami. Ty rechtorki ty dziecka rychtujōm do tych kōnkursōw naszyj cieszyńskij rzeczy, ale tyż do godki gōrnoślōnskij, coby szumnie po naszymu wyrzōndzały. Ale ci fotrowie a stare ciotki, ci starzicy, co ich je coroz miyni miyndzy nami, no to ôni takigo kōnkursu ni majōm. I mogłoby sie stać tak, że na taki kōnkurs by prziszły dziecka, ale by prziszły tyż i, i te starki, abo jaki prastarki. Pozwałoby sie ich, dałoby sie, ich, dałoby sie im kōnsek buchty, tej, kawę, sztampel gorzołki dobrej. Jo se myślym, że cosi takigo trzeba bydzie zrobić. Trzeba bydzie zrobić taki kōnkurs cieszyńskij rzeczy, coby aj starzi sie mogli ukozać, coby mogli wylyźć na scynę a przerzōndzić po naszymu. A to by było naozaj tak, że ôni by drzistali wiecy ze swojigo żywobycio. Bo przeca żodno rechtorka by ich niy rychtowała do tego kōnkursu. Niy uczyliby sie tekstu po naszymu, co gdosi kiesi napisoł, ale by fulali ganc cosi nowego. To, co im ślina na język przyniesie. Ja, ôni by mieli z tego kapkã strach, bo wiycie, ty starsze generacyje, ôny <clears throat> naszōm rzeczōm wyrzōndzajōm na każdo. Byłoby to fest prowdziwe, a ganc fajne do ucha, bo by my usłyszeli żywy język, co już nim mało gdo poradzi drzistać, ale na drugōm strōnę ôni jakby wyleźli na tōm scynę, no to by ich było kapkã gańba. Trzeba by było ich kapkã tam pociskać, ale jo se myślym, żeby tam wyleźli. Ale wierzym tymu, że je kupa starych ludzi, co by radzi prziszli na, na takowy kōnkurs, aspōń ôto tak, co by sie, co by było kapkã srandy. A co by sie zyńść pospołu, bo nejważniejsze w tym wszystkim dycki je to, żeby sie pospołu zyńść. Dycki sie prawiło, że <clears throat> starzi sie poradzōm lepszy bawić, poradzōm lepszy balandrować jako młodzi. A cosik w tym prowdy je.
Spōmnijcie se ôto wiesiela abo muzyki. Dycki było tak, że nojwiynkszo sranda była nojprzōd tam, kaj siedziały stare ciotki a ujcowie, a dziepro potym zaczli młodzi balandrować. Furt jeszcze sōm po chałpach paniczki, co jeszcze trzicyt rokōw tymu drepsiły na muzyki. Kieby sie postawiło takownōm stareczkã przed ludziami, takowōm starszōm paniczkã, no to by ôna z poczōntku miała kapkã strach. <clears throat> Ale kieby yny ôdewrzyli gymbã, tako gaździnka baji, to by już i kańsik jakosik to szło. A i stary ujec by cosi rzyk ludziōm, co by go prziszli posłuchać. Yny wiycie, jak to je z chłopami. Trzeba by mu było możno nojprzōd poloć ze dwa sztampelle na ôpowogã. No a jeszcze by trzeba było wszyskim rzyc, coby drzistali po naszymu, ale ni ganc ô wszyskim. Bo baji, kieby starka zaczli wyrzōndzać ô starzikowi, jaki bōł przeciwny za młodu, abo starzik by zaczōn wyrzōndzać ô starce, jako sie kiejsi smykali po dziedzinie, no to by starka była nasrano, a byłaby kapkã sumeryja. Niech se narychtujōm to, ô czym by chcieli rzōndzić, tak kapkã w głowie, ale niy muszōm to ani pisać na, na, na papiōrze. A już by było ganc fajnie, <clears throat> kieby ôto starszo ciotka, staro ciotka lebo ujec prziszli w cieszyńskich ôblyczkach, co ich jeszcze możno majōm kańsik ôd Maryji. Ale nojprzōd byście sie, roztōmili, musieli spytać waszych stareczek a starzikōw, eśli by przidrepsili na takowy kōnkurs. Kieby rzekli, że ja, to potym by to gdosik musioł zrobić. Możno jak, jaki stowarzyszyni abo koło dziedzinskich gaździnek, co ich je na cieszyńskij ziymi godnie. Bydzie trzeba ô tym pomyśleć, bo takownego konkursu isto ani na prawym, ani na lewym brzygu Olzy jeszcze niy było. Wiycie, jaki to je w żywobyciu. Dzisio my sōm, a jutro mogymy już niy dychać. Tōż pokiel jeszcze ci starzi żyjōm, to by trzeba było im zrobić kapkã radości. Ukozać im ich światu, a sie aj nimi pochwolić, jacy sōm szykowni. Niy byłoby jeszcze złe, kiedy przyszli, kieby prziszli ze swojimi wnukami, a pospołu wyrzōndzali. Dwie abo trzi generacyje pospołu na jednej scynie, a żywy język, to by było cosik. Wierzym tymu, że takowny kōnkurs cieszyńskij rzeczy bydzie, a że sie na, że sie na niego przigłoszōm ci starsi tustelocy. Za ich młodu były takowne czasy, że sie we, że sie we szkole niy śmiało rzōndzić po naszymu, bo rechtorzi mieli przikozane, coby dzieckōm tego zabraniać. Niy było ani konkursu w naszej rzeczy, jako dzisio, tōż tym tuplym trzeba ich posłuchać, bo ta rzecz tych naszych starzikōw ni ma wyuczōno, ale ôna je naozajst ganc prawdziwo.